Teoria, praktyka i przyjemność. Tak powinna wyglądać nauka od najmłodszych lat, przekonują specjaliści i dodają, czym skorupka za młodu nasiąknie, tym na starość trąci. Dyskusji wokół neurodydaktyki przysłuchiwała się Ewelina Wojtusik.
Czy każdy ma pipetkę?
W tym przedszkolu doświadczenia z chemii i fizyki są dziecinnie proste. Co dzisiaj robiłeś?
Robiłem gazowaną wodę.
Produkcja gazu z kolorowych płynów, kwasku cytrynowego i sody. Gdzie jest gaz?
W butelkach i napojach.
Nauka nie tylko z książek. Przez kolorowe eksperymenty dzieci poznają świat. To też zabawa bez drogich gadżetów.
Każdy rodzic w swojej kuchni może znaleźć produkty, z których dzieci mogą wyczarować wspaniałe eksperymenty. Wystarczy trochę kreatywności i pomysł.
Mini College to naukowe przedszkole. Zajęcia chemii, fizyki, geografii, tańca i karate. Maluchy eksperymentują.
Te zajęcia mają powodować to, aby te ich zdolności i umiejętności poznawcze rozwijały się w sposób szczególny i bardzo indywidualny. Dlatego staramy się kłaść głęboki nacisk, aby rozbudzać tę świadomość naukową wśród dzieci.
O tym, jak uczyć kreatywnie, rozmawiali świętokrzyscy nauczyciele. Neurodydaktyka łączy teorię z praktyką.
Bezpośrednie wykonanie, szczególnie w przypadku dzieci młodszych, tutaj nie ma mowy o takim typowo szkolnym wkuwaniu. Angażowanie bezpośrednio całego zestawu zmysłowego.
Przykładem na to, że warto stawiać na kreatywność, a nauka sprzedana w ciekawy sposób przyciąga tłumy, jest centrum w Podzamczu Chęcińskim. Tu można zobaczyć bijące serce i sprawdzić wydolność płuc. To szkolna wycieczka do wnętrza człowieka. Ewelina Wojtusik, Informacje.